E, Urszula Gromala, moim gościem jest zespół Jarezytko. E, Jakie były początki zespołu?
W zasadzie jesteśmy znajomymi, dobrymi znajomymi od kilkunastu lat. Zawsze byliśmy zafascynowani muzyką, szczególnie muzyką góralską. No ja myślę, że kilka lat temu padł pomysł, warto by było robić coś wspólnie, warto by było grać coś dla ludzi. I myślę, jakoś tak, jakoś tak powstało Jarezytko.
E, Jak to się stało, że tak młodzi ludzie zainteresowali się muzyką folklorystyczną?
E, Wiesz co, wydaje mi się, że to wszystko e, zrodziło się z tego, że wszyscy jesteśmy z jednej miejscowości, nie? W Kamienicy ogólnie dużo jest tego folkloru, na przykład zespół e, Gorce, do którego większość z nas należy. No i ogólnie najciężej to było ze mną, mnie, mnie przekonać do tego folka, bo jestem praktycznie e, e, taki ciężki do przegadania. Ale, ale mimo wszystko się e, jakoś tak zebraliśmy i, i, i jest dobrze.
E, Gdzie najczęściej można was usłyszeć?
No Widuś wam powie.
Widuś.
I to jest
Najczęściej y, gramy na weselach oraz koncertach w całej Polsce oraz za granicą. Ostatnio nawet dostaliśmy telefon z propozycją grania e, w Niemczech. No ale oczywiście gramy również na e, takich imprezach okolicznościowych jak święto właśnie e, Winobrania, znaczy.
owocobranie.
E, W takim razie, jakie było wasze największe przeżycie związane z występem na scenie?
Myślę, że do największych przeżyć można zaliczyć występ na jednej scenie z Ewą Farną, Mateuszem Ziółko, Afromentalem, Kabaret Neonówka. Miejmy nadzieję, że będzie ich więcej jeszcze takich występów.
E, Jest, robicie coraz bardziej sławni. Wiemy, że jesteście w trakcie nagrywania płyty. Czy macie już problem z fankami?
No tak, w sumie przez cały czas yy, atakują nas na Facebooku i naszej klasie. <laughs> Nie no, żartuję.
Dobrze, dziękuję wam za wywiad.
Dzięki.